Więc drugą turę, znaczy niekoniecznie drugą turę, kolejny filmik. Zaczniemy standardowo od faku poprzedniego, <laughs> ponieważ musiało mi się coś pomylić, to jest standard. Warhammer nie stracił ręki jeszcze, natomiast stało się coś innego. Zostały mu 2 punkty na strukturze wewnętrznej na dłoni, znaczy na ramieniu, nazwijmy, o, tutaj dokładniej, żeby była pewność, że jej nie stracił. Zostały mu 2 punkty na strukturze wewnętrznej i skoro trafiliśmy w strukturę wewnętrzną, to musimy rzucić, czy nie ma krytyków. Krytyki są na 8 i więcej. Rzucamy. 6, nie ma krytyków, ale Warhammer dostał 10 LRM-ami, a ja rozrzuciłem tylko 5 na razie. Więc rzucimy jeszcze, w co dostał z tych pozostałych LRM-ów. Możliwe, że w rękę i to wszystko będzie widzieć to samo, ale zobaczymy. A nie, center torso za 5. No to wcale nie jest tak źle, jak myśleliśmy. Jeszcze żyje, jeszcze dycha. To nawet całkiem, całkiem porządnie dycha. Więc tura się skończyła, ciepło rozliczone. Zbierzemy kostki. Rzucimy na inicjatywę. Z tym, że tak, do inicjatywy prowadziłem takiego home rule'a. To samo jest na takim programie komputerowym MegaMek. To mi się bardzo podoba, to też można to ustawić. Strona, która przegrała inicjatywę, ma +1 do tego rzutu. Więc jeżeli będzie remis, to wygrywają klanowcy. Białe sfera, czarny klan. No bez żadnej wątpliwości klanowcy wygrali, nawet bez tych bonusów. Więc sfera rusza jednym mechem. No jako że no jest ten spider, tak? On jest właśnie po to, żeby nim ruszyć jakby co, jakby się przegrała inicjatywę. Więc może nie skoczyć tutaj, bo to jest trochę tak niefortunne pole, ponieważ ten korek jest tak wycięty, że tam nie da się mecha wstawić. Znaczy <laughs> podstawki się nie da wstawić. Będzie wyglądał trochę dziwnie. Albo wiecie co, inaczej zrobimy. Skoczy sobie, a jakby skoczył tutaj, to mógł potem wylecieć na połowę mapy. Jakby skoczył tutaj, no to by go nie było widać zupełnie, no ale... No ale tego ma obsada. Albo raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tutaj sobie skoczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. To jest niezły pomysł. Będzie próbował tam od tyłu zachodzić tych klanowców i to tak jak właśnie, tak jak miało być. Albo będzie stał tutaj, ponieważ jak stoi tutaj, to ma trzecią osłonę. Tylko że jest pole bliżej wtedy. Żeby wtedy 8 pól, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. To skoro przybyło 8 pól, to zdaje się... Nie, też ma plus 3, no to nie. To jest dobre miejsce. Trójka. Las wraca na swoje miejsce. Czy nie wiem, czy to był ten, ale powiedzmy, że wraca na swoje miejsce. Teraz klany.
Czy powiem tak, ja bym szczerze mówiąc tego gościa strzelił do wody ustawił. To trzeba zrobić tak. Do wody nie można wbiegać. W dodatku on ma teraz 3 punkty ruchu, a nie 4, ponieważ jest nagrzany. To było tak. Raz, dwa, trzy. I może sobie tu stać. Z tym, że jak wchodzi do wody, to trzeba rzucić, czy się nie wywróci. On ma 4 pilotażu, więc muszę rzucić 2 albo 3, żeby się przewrócił. No zobaczymy. To się zdarza. Nie, stoi. Dlaczego wszedłem do wody? Z dwóch powodów. Po pierwsze, jak stoi w wodzie, to wszystkie strzały, które wpadną w nogi, się nie liczą. Po prostu rozbryzgały się o taflę wody. Po drugie, jak stoi w wodzie, to ma tak jakby 6 chłodnic więcej. Znaczy inaczej, wszystkie chłodnice, które są w nogach, działają podwójnie, a w nogach ma dużo chłodnic. Raz, dwie. Dwie podwójne chłodnice, czyli to by było 4. Normalnie 4 się podprowadzają, a teraz będą prowadzać 8. Będą wprowadzać 8. Także trochę się wychłodzi. Jak odpowie sfera na to? Sferze zostały 2 mechy, a temu 1, no ale to jest... No, ale tym razem przy granicy tyle. Więc muszę jednym, potem klany jednym i na końcu jeszcze sferaki. Teraz tak, ten Masakari się tu podejrzanie blisko ustawił. Co prawda teraz przechodzi przez las ten strzał, ale też tam jest trochę schowany. Więc tak, przegraliśmy inicjatywę. Chłopak nie ma co się wystawić do przodu. My się po prostu cofniemy. Zrobimy, znaczy nie w tył zwrot, tylko będziemy szli tyłem, bo można iść do tyłu. Cofniemy się do tego lasu. A czy derwisz to w zasadzie nie musi się cofać, on może sobie skoczyć. I on chyba tak zrobi. Ja ich rozdzielę. Tak, żebyśmy mieli większe tutaj możliwości strzałów z różnych stron. Derwisz, zobaczymy ile ma skoku, bo zapomniałem. Derwisz ma skoku 5. O tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, nie będzie w lesie. A to źle. To jest bardzo źle. No ale chciałbym móc strzelać z różnych stron. Może tu kłopotu bym ustawił i by tak ładnie z trzech stron byśmy obeszli klanowców. Znaczy, czy to jest pewna śmierć? Ja bym nie powiedział. O, szósteczkę zapomniałem. Czy to nie jest pewna śmierć, ponieważ za skok no, 5 pól to będzie miał plus 3, a czy no plus 2, ale plus 3 za to, że skakał. Ojej.
Już zauważyłem, że mają co innego do roboty, czyli zdejmowanie Warhammera w tym momencie. <laughs> Czyli tak, znaczy, gdybym grał z kimś innym, to mógłbym tak zrobić. Wystawić gościa. Tylko po to, żeby w tej turze nie strzelali chłopaki Warhammera. I to jest niezły pomysł. A Warhammer przesunie się do gęstego lasu. Zobaczymy, jak mu się uda tam się podwracać. No to teraz Puma. Oj, Puma, Puma. Ona niech lepiej do niego nie podchodzi, ponieważ on nie może zrobić ładnego kuku. To co Puma może zrobić? Mogę spróbować zrobić tak. Raz za przesunięcie 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tutaj stanąć i po prostu go zabić. Wtedy wejdziemy w bliski zasięg rakiet LRM, więc będzie mu trochę trudniej strzelać, ale on będzie strzelał pewnie jego tak czy inaczej. A po prostu w gęstym lesie. To jest fajne miejsce, to jest bardzo fajne miejsce. Ale teraz mamy na uwadze to, że Warhammer może się wycofać. I przepraszam za to. Jeśli Warhammer się wycofa, to będę miał dwa lasy tutaj, żeby strzelać. On pewnie przejdzie do gęstego lasu. A, ja mam lepszy pomysł. Jeszcze coś fajniejszego zrobię. Bo mogę podbiec tutaj. Po co? Ponieważ PPC klanowe nie mają minimalnego zasięgu, a sferyczne mają. Jeżeli podjedę blisko Warhammera, to będzie miał niezły kary do trafienia. A nie, PPC to jest 3 zasięg minimalny. Nie, to on się zdąży odsunąć. Ale zobaczymy, jak dalej szybko blisko podszedł. Raz za obrót, 2, 3 za obrót, 4, 5, 6, 7, 8. Mógłbym być tutaj. Ale wtedy on mógłby obejść, strzelić od tyłu. <laughs> Nie, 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 nie. Tak nie będzie. Więc ja chyba się przejdę jedno pole, albo zostanę w tym lesie i będę miał po prostu 0 do strzelania. Nie będę miał plusów żadnych. Można. To jest dobre miejsce. Czy taka gra pozycyjna się zrobi trochę. Albo wyjdę tutaj i strzelę w derwisza. Bo i tak można. Bo i tak może i wtedy dach mi zasłania. O. Pomysł jest. To zrobił Warhammer. No i wszystko, co może zrobić, to po prostu stanąć w gęstym lesie, ale zobaczymy, w jaki sposób to zrobi. 1, 2, 3, 4. Idąc do tyłu, spokojnie. Wchodzi. O. On sobie może torso odwrócić. Zresztą nawet bez obracania się, on ma tu ładny zasięg do nich wszystkich. Może w kątki postrzelać. No to było koniec ruchu. Zieloną kostkę dla niego, zielona kostka dla niego.
No i zobaczymy, jak się będziemy teraz strzelać. Znaczy, generalnie pierwsi strzelają klanowcy teraz, bo wygra inicjatywę, no ale powiedzmy, że... Teraz tak, chcę zdejmować Warhammera, który jest już troszeczkę nadpalony, czy zdejmować Derwisza? Kto w tej sytuacji jest groźniejszy dla nas? Warhammer może zadać 20 obrażeń. Znaczy Derwisz też może zadać dużo, tylko Derwisz musiałby trafić wszystkimi LRM-ami, tak? To nie jest łatwe, ja musiałby rzucić tam 11 albo 12. Chyba tak zrobimy, że będziemy męczyć Warhammera dalej. Zobaczymy, jakie są zasięgi. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To jest środkowy, tak, owszem. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No spryciarz. Spryciarz się tu odsunął. No nic, no to się na środkowym. Wiem, że do Warhammera strzelać będzie trudniej. Policzmy. 3 za gunnery. 4, 5 za zasięg. 6 za ruch. 7, 8, 9 za gęsty las. Nie, 7, 8 za gęsty las. I 7 za komputer celowniczy. Upewnię się. Raz, 2, 3 gunnery. 4, 5 zasięg. 6, 7. Nie. Raz, 2, 3, 4, 5 zasięg. 6, 7. No szóstka znowu trafiamy. O, a tym trafił na siódemkach, bo jest przysłonięty jednym jeszcze rzadkim lasem. A czy ten las go zasłania od pumy? Nie. Ten las go nie zasłania. Od Masakariego. Jakbym tak linijkę przyłożył, to by zasłaniał? Nie, chyba nie. To jest no, jeden z tych uroków grania na heksach. Ale myślę, że tak. To zrobimy tak. Puma postrzela w tego, a potem zobaczymy. Nowy Puma. Strzelasz na szóstkach, to się lepiej spraw dobrze. Puma strzeli z jednego PPCK, bo z dwóch to się wyłączy. Znaczy nie to się wyłączy, 22 to będzie o 30 ciepła. Z tym, że no poczekajcie, ona może potem wejść do wody przecież po tym strzale. 30 ciepła będzie. To ma... Minus 22 to jest 8. I za to, że szedł będzie 9. To ma minus 1 punkt ruchu, może spokojnie wejść do wody później. Może strzelić z dwóch. Na szóstka to się rzadko zdarza, tylko okazja. Jeden może nie trafić. Dobra, strzela z dwóch PPC-ków do Warhammera. Zobaczymy, co się stanie. O, jeden trafił. A drugi. No i warto było. Bo to są dwa celne strzały po 15. O, słabo, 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 słabo. Dobra. Co tu Warhammerze dostaniesz? No, oczywiście ma tabelkę po drugiej stronie. Muszę się teraz zająć odwracaniem strony. O, jest tutaj, o to chodzi. Dostaniesz w 6. Dostaniesz w prawe torso za 15. No to jeszcze dwa ci zostały. No jakoś tak ładnie zbiera obrażenia na różnych lokacjach.
No, najlepiej jak wszystko wchodzi w jedną, no ale co zrobić? A druga część co trafia? 9. 9 to jest lewa noga. Ojej. Żyje. Lewa noga za 15, armora już nie ma. No ale mogło być znacznie gorzej, stary. I teraz tak. My na szóstkach trafiliśmy, więc Masakari trafiłby na ósemkach. Więc Masakari musi trochę odsapnąć. Więc lepiej, żeby nie strzelał wszystkim, co się da. Lepiej, żeby nie strzelał wszystkim, co się da, dokładnie. Masakari, niech nie spojrzy na ciebie. Tam 10 ciepła. Więc plus 1 do strzału. A, to nie na ósemkach, tylko na dziewiątkach. No, skoro strzela na dziewiątkach Warhammera, to już lepiej niech strzela w tego gościa. Bo on nie stoi, ale on skakał. To wyjdzie na to samo właściwie. Raz, dwa, a trzy, dobra. 3 za, jeśli nie zasięg do wszystkiego. 3 za ruch, za pilota, nie, przepraszam, za ganery, o właśnie, powoli. 3 za ganery. 4, 5 za zasięg. 6, 7, 8, 9 za zasłonki. A nie, zaraz, zaraz. Średni las, średni las, gęsty las, nie ma linii widoczności. Sorry, więc strzelamy do derwisza. To będzie tak. 3, 4 za ciepło. Tak. 5, 6 za zasięg. 7, 8, 9 za tamten skok. 10 za to, że się w ogóle ruszył. I 9 za komputer celowniczy. Och, ho, ho, ho. No to strzelimy sobie je dwoma PPC-ami, jednym LRM. A czy powiem tak, jak to oszczędzenie ciepła, <laughs> to nie wygląda tak źle. Czekaj, ile to będzie? 30 plus 4, 34. On ma 40, więc 6 ciepła mu spadnie. To wiecie co? Może LRM-ką nie będziemy strzelać. Tak, żeby się potem wychłodził. No to byśmy strzelali dwoma PPC-kami. No akurat jest... Znaczy, na prawej ręce, prawą ręką może sobie strzelić. To były dwa PPC-ki. Nie musi to osoba obracać. No i tak zrobimy. No bo to jest wtedy 30 równo. Ma 40 będzie... A nie, zaraz, zaraz, zapomniałem, że on przy wodzie stoi. Ale ręką strzelamy. Obracałem mu torso w ten sposób. O, tak będzie stał. Ale to jest tylko na potrzeby strzelania. Jak dostaję w plecy, to dostaję w plecy. Nawet jeżeli torso jest obrócone. Więc strzelamy dwoma PPC-ami i LRM-ką. To będzie tak. Najpierw LRM to rozliczymy. Tylko zapomniałem oczywiście, na ilu strzelamy. <laughs> No dobrze. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9. Dobra, na dziewiątkach. LRM nie ma. I 2 PPC.
Ma. I nie ma. O, pudło. Tak, poszły rakiety. Nawet poszły dwie rakiety, ponieważ wcześniej zapomniałem tego zaznaczyć. No takie średnio udane bym powiedział, ale no cóż, jak na wygląd inicjatywy to jest bardzo średnio udane. No teraz odpowiedź sfery. Co my tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ten stoi na poziomie -1, więc nie widać go do tej górki. Ale tego widać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tylko czy da się go trafić? Zaraz zobaczymy. To jest daleki zasięg. 4 ganery, 4 za skok to już 8. Plus 4 za daleki zasięg 12, 1, 13, 11. No dobrze. Spider, ty zrobiłeś, co miałeś zrobić, czyli się tam kitrasz na drugą stronę mapy. Zobaczymy, co ci się uda. Do kogo będziemy strzelać? Do Warhawka czy do Pumy? Ja bym strzelał raczej do Pumy, ponieważ Warhawk stoi w wodzie i jak się go trafi w nogi, no to pudło. Tylko że tak. Warhammer, ty zaraz stracisz rękę zapewne, więc lepiej strzelać się teraz dwoma plecami, bo zaraz ich nie będziesz miał. Warhammer strzela w Pumę. 4 ganery, 5 za to, że się ruszył, 6, 7 za zasięg, 8 za las. Na ósemkach. No nie źle. Może trafisz tu Pumę. Może Puma w końcu oberwie jakoś. A, pierwszy strzał nie ma. Drugi strzał. Jest! I za dychę dostaje Puma. Zobaczymy w co. Jest zostana zwrócona przodem. No widzisz, Puma mogłaś biec. I za 10 dostajesz w 8. Lewe torso za 10. O, ciebie to zaboli, bo ty masz 12. Zaraz ci ręka odpadnie, nie będziesz strzelał sobie dwoma. Znaczy nie tak szybko, ale... Co my tu mamy w tym lewym torso? Mamy podwójne heatsinki. No, będą ładne. Mogą być ładne krytyki. To i jeszcze XL Fusion Engine, a dostajesz silnik, to w ogóle będzie kaput. Dobra. Trzeba będzie po prostu uważać. No to strzela teraz Trebuchet. Znaczy, przepraszam, nie Trebuchet żaden, tylko Trebuchet. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 9 to już będą lasery nas strzelają. Ale wiecie co? Nie, bo zaskok będzie miał ciepło jeszcze, to nie. LRM-y, to i to ja będzie ciężko. Jest 7 zasięgu. To będzie tak, 4 ganery. 5, 6, 7 za to, że skakał, bo zaskok jest 3 czy 4. Zaraz, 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 zaraz. Zaskok jest 3, a to jednak na 12, a to jednak mógł trafić na dwunastkach. Zaraz to poprawimy. Pan policzy jeszcze raz.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 za skok. 8, 9 i 10. Średni zasięg za las. Na dychach z LRM-ów. Pach. Pierwsze LRM-ki wyszły. O, Puma jest słabo z tobą. Drugie nie weszły. Ile LRM-ów weszło z tej dychy? 9. 9 to będzie 8, więc najpierw zobaczymy, co wyszło 5. 5 weszło w 4. Prawa ręka. No to piąteczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I jeszcze 3. 5. Prawa ręka jeszcze 3. No ładnie oberwałeś, Puma. Zobaczymy, co się stanie. Zacznijmy amunicja, że zeszła. I policzę jeszcze raz tego Spidera, bo coś mi się tam pomyliło. No, tu raz zdecydowanie dla sferaków. Zwłaszcza jak jeszcze ten Spider mógł strzelać się okaże. 4 plus 3 za krok to 7. Daleki zasięg raz, 2, 3, 4, 11 i 12 za las. Mógłby trafić. No to strzela na dwunastkach z mediumów. Nie. I nie. Tylko że tak, jak strzelał, to się teraz nagrzał. Zobaczymy, czy ja zrobiłem najlepszego. <laughs> Bo on teraz skoczył dalej niż 4. To jest, skoczył o 9, 8 pól, więc jest 8 ciepła. Plus 6 to jest 13. On ma 10. Nie, spokojnie. Na trójce nic się nie stało. Teraz tak, Puma i Puma strzała z dwóch, więc się nagrzała trochę. 30, 31 ciepła węgla w tej turze, minus 22 to jest 9. Co oznacza, że będzie miała plus 1 do strzelania potem. Ale za to nasz pan Warhawk się wychłodził. Odpoczywał sobie strzelając do swoich PPC-ków. Nic. Okej. No to druga tura dobiegła końca. Mam nadzieję, że niczego nie pomyliłem. I zapraszam na kolejne.